Pierwsze kroki w Pokémon Go. Lecimy! Ja wybieram tą postać i teraz sobie będę ją personalizować. Teraz będę zajmowała się dodatkami i zaraz pokażę Wam moją finalną postać. I tak wygląda moja postać, jak widzicie, jest bardzo w moim stylu. Teraz będę łapała swojego pierwszego Pokemona, a będzie to Charmander. I słuchajcie, udało mi się. No i teraz wybieram nazwę news na dziś. Udało się. No to teraz idziemy poszukać pierwszego Pokestopa. Mam tu na mapie dostępne Pokestopy i zakręcę pierwszym z nich. I łapiemy Krabiego. <gasps> Przestrzelił. No nie! O, udało się. I słuchajcie, widzimy naszego Pokemona w czasie rzeczywistym tutaj. A teraz wkładamy pierwsze jajko do inkubatora. I wykluwamy pierwsze jajo. Dajcie znać w komentarzu, kto z Was gra w Pokémon Go i zapraszam na kolejny odcinek z tej serii.